Dziś zapraszam na film przecinanie prawie bez gradu i książkowo. Najpierw odpadnie pierścionek, a później zostanie jeszcze ta część, która będzie się trzymała tego pierwotnego materiału. No zaraz będę przecinał. Włączę maszynę, a wy sobie zobaczcie. Jakby tak się przecinało, tak robiło. Ile to możemy czasu zaoszczędzić, robiąc sztukę, jak to się mówi, na raz. No ta sztuka sobie poleci, ale ja już mam 10 sztuk, to co miałem zrobić, zrobione. Także jak się nie znajdzie, no to się nie znajdzie. Ale myślę, że się znajdzie. Zapraszam na film. No, nie wiem, czy dobrze to było widać. Najpierw odpadł pierścionek, ten właściwy, a później został grat. Tu na końcu grat, a później nóż usunął grat. Ale ja już mam zrobione sztuki, norma wykonana, ale zaraz poszukamy tego pierścionka razem. Może znajdziemy. Może znajdziemy, może znajdziemy. Gdzieś się schował. Gdzieś się schował. Bo ja jak przecinam, to zawsze sobie łapię na taki ten pręcik. On musi gdzieś tu być. Gdzieś musi być. O, jest. Widzicie? Taki to malutki. Taki malutki. A jest. Znalazł się. Także klient będzie miał jeszcze jednego. Wspólnie z oglądanego. On ma grubość 1 mm. Także. A jaka jest tego przyczyna, że on tak się zrobił? Ano tak, że tu jest nóż, zaraz pokażę. W przesadzie nóż jest w ten sposób naostrzony, nie na prosto, tylko pod kątem. I wtedy odcina nam najpierw detal i później za jakieś 2, 3, 4 dziesiąte milimetra odcina nam wtedy grat. Ale musimy kręcić bardzo powoli tą szufladką, bo jak zrobimy to szybko, to wygniemy, grat nam zostanie, a jak będziemy robić to powoli, to wtedy będzie ładnie. No, na dzisiaj fajrant. Idziemy montować film o iMacu. Dziękuję i zapraszam na inne moje filmy.